Witajcie. Jesteśmy w Dąbrowie Górniczej oczywiście i za chwilkę dojdziemy sobie do słynnego osiedla Łęknice. Zobaczymy sobie teraz, jaki tutaj jest znak. Co to jest? Nakaz jazdy w prawo, więc teraz już redukcja, pamiętaj, do dwójki, kierunkowskaz i po prawej stronie, zauważ, nie wiem, czy to będzie widoczne, jedziemy, zobacz, mieliśmy pierwszeństwo. Tutaj nie widać, co prawda na kamerze, ale po prawej stronie, na samym rogu jest znak droga jedno.
Kierunkowy.
Widać było? Dokładnie. I teraz skręcamy w lewo, więc musimy dojechać do lewej krawędzi jezdni i wjeżdżamy w ulicę Grunwaldzką. Pamiętaj o tym. I kolejny raz wjeżdżamy w drogę. O właśnie.
Jednokierunkowy.
Droga jednokierunkowa, dwójeczka. Pamiętajcie o tym, że na drogach jednokierunkowych przy skręcie w lewo na takich drogach ustawiamy się możliwie blisko lewej krawędzi jezdni. Oczywiście musimy o tym też poinformować. Troszkę bliżej prawej krawędzi jedź. Te filmy stąd no, na kanale pojawiają się dosyć często, ale myślę, że warto je przypomnieć. I teraz znowuż mamy co? Znak B20, stop, dokładnie, troszkę wolniej dojeżdżaj, jeszcze troszkę. Teraz zobacz, mała jest widoczność, więc ja bym dojechał, bo nic nie widzimy teraz z prawej, z lewej strony. Okej, dobra, stop. I teraz patrzymy się w lewo, zobaczcie, o, tutaj nic nie pomogę.
Nie.
I jedziemy prosto. Wjeżdżamy w ulicę Wróblewskiego, jedziemy. Chociaż, czekaj chwilkę, bo jeszcze samochód jedzie.
Mhm.
I teraz myślę, możemy. I po raz kolejny
Droga jednokierunkowa.
jednokierunkowa. I teraz może pojawić się takie polecenie na najbliższym skrzyżowaniu w lewo proszę skręcić. Czyli co? Teraz włączymy sobie już kierunkowskaz lewo. Dojeżdżamy do lewej krawędzi. O właśnie. Przypominam, żeby patrzeć w lusterka cały czas, żeby zobaczyć, czy komuś nie zajeżdżamy drogi. I teraz wjeżdżamy w ulicę Kilińskiego. Proszę zobaczyć. I to jest droga dwukierunkowa, Weronika, widzisz?
Mhm.
Nie było żadnego powtórzenia znaku, że jest to droga jednokierunkowa, więc wjechaliśmy w drogę dwukierunkową. Tutaj najczęściej kursanci popełniają taki błąd, że teraz skręcamy sobie w lewo i skręcają w lewo z lewej krawędzi jezdni. A my jedziemy z prawej krawędzi jezdni, ponieważ co? Droga jest dwukierunkowa. I teraz tu znowu ta widoczność jest bardzo słaba, więc na biegu pierwszym sobie ruszymy. Żeby zobaczyć, czy nie jedzie pojazd, wychylamy się, otwieramy sobie w razie czego okno, słyszymy, czy coś nie nadjeżdża. Na wieczorem patrzymy na światła takich pojazdów, ponieważ ta widoczność z prawej strony jest bardzo utrudniona. I jedziemy. I zobaczcie, jak ukryty jest po raz kolejny znak, droga po raz kolejny, no właśnie, jednokierunkowa.
Jednokierunkowy.
Dobra, no to jedziemy.
Przymkniemy okno w tej chwili, żeby nam nie szumiało. I na skrzyżowaniu w prawo. Troszkę za wcześnie ten kierunkowskaz. Ja tu przypominam, że kierunkowskaz włączamy wtedy zawczasu i wyraźnie, tak? Tak mówi nam tutaj kodeks. A wyłączymy go niezwłocznie po wykonaniu zadania. Kiedy to jest zawczasu? No, myślę, że to już zależy od danej sytuacji. Jedynka i w prawo. Ok, i w prawo idziemy. Mocniej do prawej, żeby nie wyjechać na tę linię ciągłe. Tutaj, o tej. I jedziemy sobie prosto. No i tutaj teoretycznie cały czas maksymalna prędkość to 50 na godzinę. Ale nie ma właściwie możliwości, żeby tak się rozpędzić do takich prędkości, więc myślę, że średnio jak pojedziecie sobie 30-40 km, to będzie wystarczająco. I pojedziemy sobie prosto. Tu już mamy, zobacz, znaki, że informacyjne, że za 30 metrów będzie znak stop. No i słabo widoczna linia, ale znak jest w tej sytuacji ważniejszy. Podjedź ładnie jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Stop. Ok. I teraz co? Na którym biegu pojedziemy? Na trójce?
Na jedynce.
No, na jedynce, dokładnie. No to jedziemy. I wjeżdżamy w tak zwaną ślepą uliczkę. Czyli ulicę bez przejazdu. Ale nam to nie przeszkadza. I teraz do prawej sobie krawędzi dojedź. Zatrzymaj się przy tej żółtej skrzynce po prawej stronie. Oczywiście na jezdni, nie na chodniku. Ok. I teraz wykonamy sobie taki manewr zawracania na tak zwane 3, czyli zawracanie na odcinku drogi z wykorzystaniem biegu wstecznego. Pamiętasz z wykładów, jak to zrobić? Bieg pierwszy, dobrze. Kierunkowskaz, który? Lewy, ok. I teraz co? Zaglądamy sobie w lustereczko, czyli kogo nie ma. No i pełny lewo. Mniej więcej pod kątem 30 stopni dojeżdżamy do krawężnika z lewej strony. Lekko możemy się od niego, no nie powiem odbić, ale lekko możemy na niego najechać, chociaż wolałbym nie. Ok. I teraz kierunkowskaz w prawo. Bieg oczywiście wsteczny. I co? Pełny obrót w prawo. Pamiętajcie, żeby teraz patrzeć w lusterka, żeby obrócić się przez prawe ramię również, mocny prawo. Obrócimy się przez prawe ramię, żeby zobaczyć, czy w kogoś nie uderzymy. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze śmiało. I tu oczywiście pamiętamy o kierunkowskazach. Czyli dlatego tak nazywa się to skrzyżowanie, bez skrzyżowaniem na, znaczy zawracaniem, zawracanie na 3, bo 3 razy musimy włączyć i jeszcze raz lewy kierunkowskaz. 3 razy musimy włączyć kierunkowskaz właśnie, czyli w lewo, w prawo, następnie w lewo.
Super, i zadanie mamy wykonane i to jest właśnie to osiedle Łęknice, na które musisz uważać na znaki jednokierunkowe, na to, że droga za chwilkę robi się dwukierunkowa, wiesz? Ja bym tutaj jechał cały czas na jedynce, rozpędził samochód. I po raz kolejny mamy znak stopu, gdzie przed linią musimy się zatrzymać. Jeszcze sobie dojedź. Jeszcze, jeszcze. Stop. Ok, i jedziemy.